When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.
Cześć wszystkim, z tej strony Kamil z Encyklopedii Kryptowalut. Wczoraj, 24 czerwca, skończyła się przedsprzedaż książki. Mega dziękuję wszystkim, którzy kupili tą książkę w przedsprzedaży. Tak jak obiecałem, każdy z Was miał tam oczywiście darmową dostawę w Polsce. Tak samo każdy z Was otrzyma podpis z pozdrowieniem na pierwszej stronie tej książki. Dzisiaj, po nagraniu tego filmu, mam zamiar właśnie jechać do drukarni, podpisać te Wasze wszystkie książki. Jutro mają one wyjechać kurierem do miejsca, z którego będą wysyłane i tak jak jest napisane na stronie głównej, około 1 lipca, czyli dosłownie za kilka dni, powinny te książki zostać do Was dostarczone. Czy to będzie pierwszy, drugi, trzeci lipiec, nie jestem pewien, no zobaczymy, jak tam wszystko pójdzie dokładnie z harmonogramem, czyli tam z zakwaterowaniem jakby tych książek w tej firmie, która to będzie Wam wysyłać, z pakowaniem ich i tak dalej, i tak dalej. Wszystko już jest dopięte na ostatni guzik, natomiast te książki muszą przewędrować właśnie z drukarni do tej firmy i książki zostaną do Was wysyłane. Natomiast oczywiście nadal da się tę książkę kupić, oczywiście tutaj na stronie możecie ją nadal kupić, encyklopediakryptowalut.pl. Już parę osób po tej jakby przedsprzedaży kupiły tą książkę, dlatego jestem nadal niezmiernie wdzięczny, że chcecie mi zaufać i tutaj tą książkę przeczytać. Oczywiście tworzyłem ją z Bitcoin Phoenixem. Bitcoin Phoenix też tutaj udzielił się w tej książce, też napisał paręnaście stron na temat inwestowania i tego, aby zawsze przeprowadzać swój własny research, ale o tym już mówiłem w innych filmikach. Także tutaj tylko taka krótka informacja o końcu przedsprzedaży, natomiast nadal jakby książkę da się zamówić i jak tu jest napisane, można płacić w kryptowalutach przy tej cenie bitcoina, którą teraz mamy prawie 13 tysięcy dolarów, to jest tam dosłownie ułamek bitcoina, bo 59 zł za książkę o kryptowalutach, myślę, że to nie jest wygórowana cena, patrząc na to, że chociażby książka o samych podatkach od kryptowalut kosztuje obecnie 100 zł, no to tutaj 59 wydaje mi się dość malutko, także myślę, że każdy będzie mógł sobie na to pozwolić. I to tyle tylko w tym filmie krótkim. Dziękuję bardzo jeszcze raz wszystkim. Zapraszam nadal do kupienia książki. Tutaj możecie pobrać darmowy fragment, jeżeli jeszcze nie wiecie, co tam w środku jest. I tyle. Widzimy się w następnym materiale na kanale. Cześć!
Vanilla la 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 la.